Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
Ten odcinek będzie o wąskim gardle i o tym, jak niewiele potrzeba, by sparaliżować międzynarodowy handel na globalną skalę, ostatecznie pozbawić kierowców benzyny, co świat ocenia jako najgorszy z możliwych scenariuszy. Dlatego rozwój sytuacji na Bliskim Wschodzie jest najczęściej dyskutowanym potencjalnym powodem gospodarczej katastrofy z ropą tak drogą jak na starcie wojny w Ukrainie lub nawet droższą, bo przez cieśninę Ormuz płynie ze wschodu na zachód ogromna część wydobycia. To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy! Na początek mapa Bliskiego Wschodu. Dwie cieśniny i kanał, które razem stanowią najkrótszą drogę z Azji do Europy. Cieśniny to Bab-Al-Mandab, cieśnina Ormuz i kanał Sueski. I dziś skoncentrujemy się na tej drugiej, bo o niej ostatnio mówiło się mniej. To Ormuz, cieśnina prowadząca z Zatoki Omańskiej, a wcześniej z Morza Arabskiego do Zatoki Perskiej, a potem do kanału Sueskiego. Ma około 160 km długości i mniej więcej 30 km szerokości. Na południowym jej brzegu leżą Oman i Zjednoczone Emiraty Arabskie, na północnym Iran. I właśnie o niego w tej historii chodzi. Ale zanim o Iranie i o tym, jak bardzo jego decyzje mogą zaszkodzić światowemu handlowi, o znaczeniu samej zatoki. Ormuz to wąskie gardło. To punkt na morskiej trasie handlowej, którego odcięcie spowoduje globalne kłopoty, bo przez cieśninę odbywa się znaczna część transportu ropy naftowej z Bliskiego Wschodu do odbiorców w Europie. Codziennie płynie tamtędy 1/5 światowego surowca i choć część dostaw można przenieść do rurociągów, to zablokowanie tego przesmyku wciąż oznacza bardzo poważne kłopoty. Przez cieśninę płynie też 1/5 całego transportowanego morzem LNG, płynnego gazu ziemnego, przede wszystkim z Kataru, skąd surowiec sprowadza m.in. Polska. Przez Ormuz przepływała też większość statków kontenerowych wiozących do Europy Zachodniej transporty z Chin, Korei Południowej, państw południowego wschodu Azji i wschodniej Afryki, w tym ładunki kawy i kakao.
Dzisiaj statki drobnicowe omijają ten rejon, bo na trasie prowadzącej do Ormuz czyha na nie inne niebezpieczeństwo – bojówki jemeńskich piratów Huti, które mało malowniczymi metodami, ale za to bardzo skutecznymi łupią i niszczą statki handlowe płynące na zachód do kanału Sueskiego. I dlatego większość firm wożących towary morzem kieruje swoje jednostki objazdem wokół Afryki, co wydłuża podróż i podnosi koszty transportu. Teraz historia kłopotów z Iranem i cieśniną Ormuz oraz czy jest się o co dzisiaj martwić? W kwietniu Iran przejął w cieśninie statek handlowy powiązany z izraelskim armatorem. Ludzi zwolniono miesiąc po abordażu. Teheran utrzymywał, że załoga złamała przepisy prawa morskiego, ale eksperci byli pewni, że chodzi o związek armatora z państwem Izrael. Rok wcześniej w tym samym miejscu w ręce irańskiej Gwardii Rewolucyjnej trafiła jednostka amerykańska, prawdopodobnie w ramach rewanżu za zatrzymanie irańskiego tankowca z nielegalnie przewożoną irańską ropą. Podobny los spotkał statek grecki. Irańczycy zemścili się za konfiskatę surowca z irańskiego tankowca w greckim porcie w ramach międzynarodowych sankcji nałożonych na Iran. Niebezpieczeństwo, że historia się powtórzy, jest. Ale czy możliwe jest zablokowanie całego ruchu przez Ormuz? Odpowiedź brzmi możliwe, ale mało prawdopodobne. Nawet w latach 80. ubiegłego wieku, gdy Iran był w konflikcie z Irakiem, skończyło się na zbombardowaniu terminala naftowego i atakach na ponad 400 statków handlowych, co podniosło koszty ubezpieczania transportu, ale nic więcej. Nigdy potem Iran nie zdecydował się na podobną masową akcję. Mało tego, zamknięcie cieśniny dzisiaj oznaczałoby podłożenie sobie nogi i zablokowanie transportu irańskiej ropy, której sprzedaż nielegalna dla Teheranu jest źródłem utrzymania. Z racjonalnego punktu widzenia taki scenariusz nie wchodzi więc w grę, co nie znaczy, że otwarty konflikt na Bliskim Wschodzie nie powinien podnosić ciśnienia kierowcom. Bo ostatni rozwój wypadków doprowadził już do najsilniejszego wzrostu cen ropy naftowej od lat i do gwałtownego spadku, gdy okazało się, że Izrael nie zamierza zbombardować ani instalacji nuklearnych, ani instalacji naftowych w Iranie. Ropa tanieje także dlatego, że światowa gospodarka zwalnia, szczególnie w Europie i w Chinach, w tych ostatnich systematycznie od wielu miesięcy i jest to jednocześnie dobra i zła wiadomość, ale to już zupełnie inna historia. Podcast przygotowała Anna Augustyn, a przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.